Przede wszystkim gratulacje. Świetny wynik, ekstra eliminacje, medal. Czy to jest twój najważniejszy medal w historii, czy jeszcze nas zaskoczysz?
Do tej pory był medal z Mistrzostw Świata, no też srebrny, ja kolekcjonuję srebrne. <laughs> Fajnie, było bardzo fajnie i bardzo trudno tego zdobywać.
Srebrny, bardzo dobry kolor, natomiast czwartego startujesz w swojej koronnej konkurencji.
Tak, to jest trudna bardzo konkurencja. Mam nadzieję, że pójdzie mi równie dobrze. To jestem do niej przygotowana dość, dość mocno, a to jak się to rozstrzygnie i jaki będzie finał, no to zobaczymy za kilka dni.
Wiedziałaś, jaka jest różnica między tobą a Chinką, która ciebie goniła.
No <laughs> właściwie różnicy nie było żadnej, miałyśmy ten sam wynik i cały czas co strzał żeśmy się tasowały z wynikami.
Co myślałaś przed ostatnim strzałem?
No właściwie jeden strzał zaważył to, że dałam sobie odebrać to złoto, ale w żaden sposób, bo pytają się mnie ludzie, czy czuję się przegrana, to że oddałam sobie odebrać to złoto. Absolutnie nie. Jestem bardzo szczęśliwa, że jest to srebro, że jest to tak, a nie inaczej.
W momencie, kiedy rozmawialiśmy we Wrocławiu na Mistrzostwach Polski, chyba nie do końca się spodziewałeś, że możesz powalczyć tutaj o podium.
Może to, czy się spodziewałam, to po to tutaj jechałam. Przyjeżdżałam na igrzyska, zawsze starałam się przyjeżdżać na igrzyska po to, żeby walczyć do samego końca. I tu musiałam też walczyć do samego końca, bo de facto ostatni strzał decydował o tym srebrnym medalu.
Renata Mauer-Różańska w rozmowie telefonicznej z nami zdradziła, że bardzo się cieszy, że wreszcie spadł z niej ciężar odpowiedzialności.
<laughs> Tak, teraz osiadł na mnie. Renata zawsze gdzieś tam od samego początku była razem ze mną i ona nauczyła mnie i przegrywać, i wygrywać. I jestem za to bardzo jej wdzięczna. Zawsze gdzieś, kiedy potrzebowałam pomocy stricte strzeleckiej, zawsze jej chętnie mi udzielała. I cieszę się, że była ze mną podczas strzelania, chociażby duchowo.
Czyli 4 sierpnia możemy spodziewać się medalu.
<laughs> No, możecie się spodziewać, a jak będzie, no to zobaczymy.